Siemanko, siemanko, z tej strony MaliniaX i witam was w kolejnym odcinku, w którym pokażemy wam grupowy konwój, można to tak ująć.
Ktoś jedzie, zaraz będzie trąbił. O, mówiłem?
I cóż, wita was Warszawiak. Warszawiak, przywitaj się. Dobrze.
Siemano.
Pablo.
Siemano.
Gacuś.
Siema.
Ja. Lisonek.
Siemanko, witam w moim tirze.
Czarny.
Siema.
Oraz Crispo.
Siema.
Dobra, dzięki panowie, my będziemy ruszać i będą po drodze, jak znam życie, Ruscy. Nie wiem, jak wy prowadzicie panowie, ale na pewno wiem, że będzie wypadek.
<laughs>
Kto prowadzi, ten prowadzi.
Ej, ja jestem pusty, to mogę prowadzić.
Spoko, ja
No to ja
Ja jadę czarnym.
jadę w środku.
jadę pierwszy, bo mam ładunek docelowy.
To ja jadę za czarnym.
To Paweł prowadzisz?
Tak prowadzę.
To ja lecę za tobą.
Ja za czarnym.
Ja jestem jakoś w środku.
Wierzę, wierzę, wierzę.
O kurde.
<laughs>
Dobra, tego nie...
Dobra, ja jadę za Lisonkiem. Bo ja za szybkiej maszyny nie mam. Także pojedziemy sobie tak. No, panowie, muszę wam powiedzieć, że to wygląda wprost idealnie, pięknie.
No to super.
Tylko jak w ciebie uderzę, to sorry. Dobra, zwężenie, panowie, zjedźcie. To jest mój nowy dafik.
Jakby tam zwolnić trzeba było, to po E3.
Będzie, ło, no to możecie troszeczkę zwolnić, żebyśmy tak, wiesz, trochę wolniej pojechali, ja tu zrobię jakieś wstępy. Muszę pokazać ludziom, wiesz, moje nowe dziecko.
Dobra, to mam tempomat 65.
Dobra, dobra, to jedziemy normalnie.
8, 70.
To ja mam 60.
Tak jak wam mówiłem, to jest coś pięknego w tej VS-ce właśnie. Zbieramy się, ponieważ jedziemy do Pragi, do firmy Scout, w której mój kolega Warszawiak będzie dzisiaj miał prawo jazdy, które jest wymaganiem, jednym z kilku wymagań do naszej firmy. Musi tam, wiecie, na placyku parę zadań zrobić, a potem jazda po mieście. No i 6000 km oczywiście. No i w trasie będą jakieś zdjęcia pojedyncze i tak jak na ostatnim konwoju będziecie widzieli wycinki po prostu scen.
User joined your channel.
To do usłyszenia.
Cześć. Na Strasburg?
Tak.
Tak.
Dobra, którą autostradą lecicie?
Tutaj widzicie, wow, coś pięknego.
A1 czy coś?
Te widoki są naprawdę
Zjazd w prawo teraz wszyscy.
Prosto.
epickie.
Zjazd na dół.
Wow. Tutaj zjeżdżamy, panowie, zwalniajcie.
Ja mam prosto.
A.
Wjeżdżaj na dół.
No ja też prosto, ale...
Czarny?
No.
Ale dobra.
Którą drogą wyjedziecie? A1?
Ja pierniczę.
A2.
Aha, okej.
Z A2 zjechaliśmy na landówkę.
Mhm.
No to Malina, teraz już możesz nagrywać widoki.
Landówki są fajne, nie?
Ja cały czas nagrywam.
Zwłaszcza w tunelu.
No.
Tak. To jest coś pięknego. Wjazd do tunelu. Wjazd do tunelu jest piękny.
Czarny, ile masz tempomatu?
Teraz jadę bez tego tempomatu.
90 ciśnij.
Wy trochę mniej ciśnijcie tak koło 80, żeby wszyscy dojechali, bo ja tylko widzę jedną osobę.
79.
Jedną osobę z tyłu widzę, a reszty
Tu zaraz się zaczyna
77.
nie ma.
kręta droga pod górkę.
Tunel jest, wszystko jest, ptaszki śpiewają.
Mówisz, będziecie jechać koło Steinbrucku?
Tak, no tam mam ładunek do zdania.
Do Steinbruck.
I łup. Jest coś pięknego?
Do Salzburg, sorry, do Salzburga.
Górskie klimaty.
No ja jestem w Strasburgu, a będziecie jechać koło kopalni?
Dobra. Widzimy się później.
A nie mam pojęcia.
Screen.
Teraz się będę za
Robię
Jak
tobą wróg.
save'a.
słyszycie, właśnie typek się tak rozpędził, jak widzę
Czekajcie sobie tylko sobie.
No daj mu w rurę.
tutaj na moim GPS-ie dafikowym.
Pablo, ile masz uszkodzeń?
Dużo.
Aha, okej. A gdzie masz save'a?
Serpentynkę mamy boską.
Mam podjechać do przodu, czy co?
Nie, zostań.
Także zaraz będzie taka
Okej.
Po barierkach jedziesz.
akcja. Ale uwaga, bo on ścina strasznie zakręty.
Z koparką?
Kto nas wyprzedza? Znaczy mnie?
Pablo?
A, Pablo, okej.
Dobra, jedźcie panowie, jedźcie.
Szybko udało ci się załadować.
No w porę save'a wcisnąłem.
Chcę wam pokazać po prostu
No, idealnie wręcz.
serpentynki,
Tak to była lipa.
jakie nas tutaj właśnie teraz czekają.
Ja bardzo lubię tutaj jeździć właśnie po tej serpentynie.
No, to jest fajnie właśnie.
Tylko tempomacik i teraz kierujesz sobie.
Tempomacik nigdy w życiu na serpentynie.
Ja sobie zawsze używam. Jakoś nic jeszcze innego.
Ale w życiu tempomatu się na serpentynie nie włącza.
Retarder, za, w drugą stronę.
Tak. Retarder, żeby ci hamował albo coś.
To retarda to ja zawsze używam, zjeżdżam.
A ja nie, bo mnie wkurwia, bo mnie hamuje.
Zwłaszcza pod górkę, nie?
Ja też nigdy nie używam retardera. O, Lisonek nie ścina i tak nie wierzę, i tak na pas.
Ja tak nie, bo ty masz Wintermoda, nie?
Ja nie mam Wintermoda.
Wow.
To ja nie wiem, ja jechałem, ja to normalnie. Ty masz lagi po prostu, albo ja mam.
No, tak ci będzie. A, na filmie zobaczysz. Jak? Ograniczenie to 50. Jak tam z tyłu za mną Gacuś i reszta?
Dobrze jest.
Spoko.
Ja lecę w stronę tam z tego, Steinbrucku.
O, ja nerwiamy tego typa, a sam
Ostatnie dwa zakręty jest po serpentynie już.
No niestety. Czekaj, bo Gacuś chyba przywalił. Gacuś.
O! Czytuję chyba sobie.
Coś mu się stało chyba.
Bo zniknął.
No.
To może staniemy za tym zakrętem Pablo, co?
User in your channel timed out.
No za tym, za...
No.
A wywaliło go.
Wywaliło go, no to się to rozłączyło.
No. A widzimy się później znów. Hehehe.
Dostajemy wszyscy, czy nie?
No i cóż. Kto mnie prześwietlił? Kurde. Cholera. Kto mnie tam z tyłu?
Co?
Prześwietlasz mnie.
Słuchajcie, ja jestem koło Steinbrucku już.
Okej.
Nie wiem, wjeżdżacie tam czy nie?
No my jesteśmy z Serpentyny, niedawno wyjechaliśmy. A tu widzicie, się ciągniemy na liczniku 30
30 na godzinę jedziemy.
No, dosłownie, dlatego musiałem pas wjechać.
na godzinę, ponieważ wywaliło nam kolegę. To nie fajny moment. No więc cóż, poczekamy chwilę jak
Ej, możemy stanąć i bym screena zrobił?
No.
Bo jest, nie wiem, u was jest noc?
Nie.
dzień.
Nie dzień.
A u mnie jest noc, zajebiście to wygląda.
U mnie noc.
Czekaj, dostajemy. Stajemy, stajemy, stajemy.
Wstajemy, panowie. Witajcie. Jak widzicie, kolejny konwój nam minął. Tutaj widzicie zdjęcia, na przykład tutaj banda debili w Amsterdamie próbuje wyjechać z firmy LKW. Ja to pozostawię po prostu bez komentarza. Po prostu zamiast kulturalnie wyjechać, to pchają się wszyscy jak jakieś zwierzyna cała. Tutaj natomiast <laughs> macie bandę Rusków, która mnie otoczyła. Pamiętajcie, Ruski to wasz najgorszy wróg. Nieważne gdzie, zawsze. A tutaj widzicie Dafika mojego, którego pozbyłem się już. Mam Renatkę Magnum Excellence. Oczywiście w barwach firmowych i zobaczymy, jak się będzie sprawować. Dafik mi troszeczkę nie podpasował, jeżeli chodzi o moc. Chciałem słabszą ciężarówkę niż Volvo, ale nie aż tak słabą. No i trzeba było się przenieść po prostu na Renault. A tutaj macie zdjęcia razem z moim kolegą z VS-ki, z Techbarem, którego serdecznie pozdrawiam. Zrobiliśmy sobie mały konwój, tak jak widzieliście na poprzednim filmie, 7 osób. Było ciekawie, sympatycznie. Tylko oczywiście największy mój błąd. Wszyscy na TS-ie są dobrze słyszalni, a ja beznadziejnie do dupy. Muszę to poustawiać, nie wiem jak to zrobić, szczerze mówiąc, żeby to było dobrze, ale damy radę, musimy dać radę. A jak nie damy rady, to będzie problem. No ale cóż, nic się nie zrobi, prawda?
Cóż mogę jeszcze dodać? W VSC chyba jest na razie koło 10 osób, 10-12. Co mnie bardzo cieszy oczywiście i oby tak dalej. Będziemy się rozwijać. A jak dalej pójdzie, co i jak, to się zobaczy. Mam nadzieję, że będzie jak najwięcej. Strona internetowa jest, fanpage jest, wszystko jest. No i dobra atmosfera to jest najważniejsze, prawda? No według mnie tak. Są dobre malowania, każdy jaką ciężarówkę chce, taką ma. Słabszych nie zostawiamy z tyłu nigdy. Trzymamy się razem. No chyba że jest ruski, to wtedy każdy <laughs> ucieka w swoją stronę. Ale to już mniejsza z nimi. Co jeszcze mógłbym dodać? No parę screenshotów jeszcze z jazdy wrzucę i możliwe, że się tam już pojawi moja Renatka. A jak nie, to po prostu wam pokażę jedno zdjęcie. No i co? Cóż mogę więcej powiedzieć? Czekajcie na kolejne konwoje. Mam nadzieję, że się pojawią w najbliższym czasie. No chociaż wiecie, ferie. Ferie na pewno będzie w miarę dużo konwojów i wycieczek. <laughs> No a teraz wiecie, szkoła, czasu nie ma, bida w kraju, chleb po 5. No i nic więcej się nie zrobi. Dobra, nie przeciągajmy. Ja wam życzę szerokiej drogi, gumowych drzew i żebyście się nie porozwalali o żadnych ruskich. No i zapraszam, mówię jeszcze raz, zapraszam do naszej VS-ki, która pamiętacie, konwój, teraz już jest Global Trans, wtedy było wcześniej, było DB Schenker, były lekkie problemy, ale już administracja jest ogarnięta całkiem. Jesteśmy grupą Global Trans i tak już zostanie. Zapraszamy i cóż, no, trzymajcie się, miłej jazdy, cześć.